W serii ósmej wystartują na torze zero Kamil Bernaś, A Z S U A M Poznań. Na torze pierwszym Wojciech Żmiejko, Juvenia Białystok. Na torze drugim Tomasz Karczewski, T P Zielona Góra. Na torze trzecim Jakub Mańczak, Delfin Gdynia. Na torze czwartym Kamil Kordowski, Multisport Team. Na torze piątym Zbigniew Wróbel, Start Poznań. Na torze szóstym Piotr Kister, A Z S Uniwersytetu Warszawskiego. Na torze siódmym Ratisław Pawlik, K P S Nerus Żlin-, Żilina. Na torze ósmym Ryszard Kubica, K S Górnik Radlin i na torze dziewiątym Sławomir Parysek, Start Poznań. Teraz no. To w serii dziewiątej wystartują na torze zero Marcin Wilczęga, Legia Warszawa. Na torze pierwszym Mariusz Maciaszek, niezrzeszony. Na torze drugim Konrad Zajas, Master z Szamotuły. Na torze trzecim Mateusz Powązka, Master z Szamotuły. Na torze czwartym Dawid Zieliński, S M T Szczecin. Na torze piątym Igor Olejarczyk, Masters Łódź. Na torze szóstym Karol Bartkowiak, Master z Szamotuły. Na torze siódmym Paweł Chudoba, Mariusz Baranik, przepraszam. I w kategorii G miejsce trzecie Waldemar Piszczek, Korona Kraków Masters. Miejsce drugie Wojciech Żmiejko, M K S. A w serii piątej dwieście metrów zmienny mężczyzn wystartują. Na torze zero Sergiusz Olejniczak, U K S Zgierz. Na torze pierwszym Tomasz Sikora, niezrzeszony. Na torze drugim Zbigniew Wróbel, Start Poznań. Na torze trzecim Mateusz Chowaniec, Trójka Częstochowa. Na torze czwartym Dawid Wróblewski, Koszalińskie T K K F. Na torze piątym Piotr Darowski, Delfin Master Tarnobrzeg. Na torze szóstym Kamil Zieliński, Delfin Master Tarnobrzeg. Na torze siódmym Igor Miedwiediew, No Stars. Na torze ósmym Hubert Markowski, Water Squad. Na torze dziewiątym Paweł Skodny, S P K Kupele Piestany.
A w ostatniej serii dwieście metrów zmienny mężczyzn wystartują. Na torze zero Jan Napieraj, Fundacja Hasten. Na torze pierwszym Norbert Giecewicz, Swim to Three. Na torze drugim Martin Klein, Berliner T S C. Na torze trzecim Jakub Szwedzki, Trójka Łódź. Na torze czwartym Mieszko Palmi Kukiełko, Stowarzyszenie Pływackie Masters Olsztyn. Na torze piątym Przemysław Kuca, Warta Poznań. Na torze szóstym Stanisław Kaczmarek, Landsberg Q, Gorzów Wielkopolski. Na torze siódmym Filip Rowiński, Water Squad. Na torze ósmym Arkadiusz Berwecki, Motyl Mosir Stalowa Wola. I na torze dziewiątym Mateusz Czwartosz, Baza Pływanie Mysłowice. Przypominam, że dekoracje za pięćdziesiąt grzbietowych kobiet i mężczyzn przeprowadzimy podczas konkurencji dwieście metrów dowolny. Także zapraszam już w pobliże podium.
Team. A my dekorujemy kategorię F. dwieście zmienny. Miejsce trzecie Zbigniew Wróbel, Start Poznań. Miejsce drugie Piotr Mączak, Start Poznań. Nie może, płynie. I miejsce pierwsze Piotr Darowski, Delfin Master Tarnobrzeg. I przystępujemy do dekoracji w kategorii G. A w serii dziewiątej wystartują na torze zero Wiesław Bar, niezrzeszony. Na torze pierwszym Krzysztof Ślęczka, Delfin Master Tarnobrzeg. Na torze drugim Kamil Zieliński, Delfin Master Tarnobrzeg. Na torze trzecim Waldemar Jagiełło, U K S Zgierz. Na torze czwartym Sebastian Humbla i Swim Białystok. Na torze piątym Mariusz Baraniak, Korona Kraków Masters. Na torze szóstym Zbigniew Wróbel, Start Poznań. Na torze siódmym Andrzej Gołębiewski, Toruń Multisport Team. Na torze ósmym Tomasz Rulczyński, niezrzeszony. I na torze dziewiątym Wojciech Żmiejko, Juwenia Białystok. Yy, koszulka yy, A Z S A W F Wrocław, poszukiwana czarna damska. Jeżeli mężczyzna, to prosimy o oddanie. Jeżeli kobieta, też prosimy o oddanie do stolika speakera. A Z S A W F Wrocław, koszulka czarna.
A w serii dziesiątej wystartują na torze zero Konrad Zajas, Masters Szamotuły. Na torze pierwszym Sergiusz Olejniczak, U K S Zgierz. Na torze drugim Aleksander Sęczkowski, U K S Citizen. Na torze trzecim Romuald Kozłowski, Water Squad. Na torze czwartym Michael Olearz, niezrzeszony. Na torze piątym Piotr Darowski, Delphi Masters Tarnobrzeg. Na torze szóstym Igor Miedwiediew, No Stars. Na torze siódmym Rastislav Pawlik, Nereus Żilina. Na torze ósmym Karol Bartkowiak, Masters Szamotuły. I na torze dziewiątym Piotr Mączak, Start Poznań. Mi- miejsce trzecie Piotr Mączak, Start Poznań, kategoria F. Miejsce drugie Zbigniew Wróbel, Start Poznań. I miejsce pierwsze Piotr Darowski, U K S Delphi Masters Tarnobrzeg. Brawo młody.
Ty młody, ale zmień klub wreszcie, no. No zmień klub naprawdę, bo... Przecież nie jest Bejmy, no przestań słuchać Bejmy.
I kategoria G, miejsce trzecie Romuald Kozłowski, Water Squad. Miejsce drugie Igor Miedwiediew, No Stars. I miejsce pierwsze Rafał Skośkiewicz, Warsaw Masters Team. Kategoria G. I w serii czwartej sto metrów motylkowych mężczyzn wystartują. Na torze zero Waldemar Piszczek, Korona Kraków Masters. Na torze pierwszym Karel Stecker, Swim Masters Lin. Na torze drugim Bartosz Ostrowski, Warsaw Masters Team. Na torze trzecim Mariusz Maciaszek, niezrzeszony. Na torze czwartym Karol Bartkowiak, Masters Szamotuły. Na torze piątym Radosław Staszkiewicz, Czwórka Nakło. Na torze szóstym Zbigniew Wróbel, Start Poznań. Na torze siódmym Krzysztof Ślęczka, Delfin Masters Tarnobrzeg. Na torze ósmym Ryszard Kubica, Górnik Radlin. I na torze dziewiątym Kamil Kordowski, Toruń Multisport Team. I w, i w kategorii A pań dwieście klasyczny, miejsce drugie Joanna Markiewicz, U K P Marlin. I miejsce pierwsze Magdalena Kaczmarek, Landsberg Crew Gorzów Wielkopolski.
I w kategorii B Agnieszka Kenik, wod-, miejsce trzecie Wodnik dwadzieścia dziewięć Katowice. Miejsce drugie Maria Kowalczyk, U K P Marlin. I miejsce pierwsze Patrycja Urbaniak, Delfin Masters Tarnobrzeg. A ja czytam serię piątą, sto metrów motylkowy mężczyzn. Na torze zero Igor Miedwiediew, No Stars. Na torze pierwszym Wojciech Żmiejko, Juwenia Białystok. Na torze drugim Piotr Kister, A Z S Uniwersytetu Warszawskiego. Na torze trzecim Hubert Markowski, Water Squad. Na torze czwartym Paweł Chudoba, Swim Club Master Ślęza. Na torze piątym Piotr Darowski, Delfin Master Tarnobrzeg. Na torze szóstym Artem Panczenko, Artamonow Team. Na torze siódmym Mariusz Baranik, Korona Kraków Masters. Na torze ósmym Mateusz Powązka, Masters Szamotuły. Na torze dziewiątym Konrad Zajas, Masters Szamotuły. I w kategorii C pań dwieście klasyczny. Miejsce trzecie Paulina Bielańska, Korona Kraków Masters. Miejsce drugie Marta Mazur, Swim to Three. I miejsce pierwsze Justyna Barańska, U K S Zgierz. I kategoria F, jak Felix. Miejsce trzecie Radosław Staszkiewicz, czwórka Nakło. Miejsce drugie Zbigniew Wróbel, Start Poznań. I miejsce pierwsze Piotr Darowski, Delfin Masters Tarnobrzeg.
Gdzie ci się inne skojarzenia ze zmęczenia niż wiesz.
I w kategorii G miejsce trzecie Jacek Tim, Warta Poznań. Miejsce drugie Igor Miedwiediew, No Stars. I miejsce pierwsze Wojciech